Pan Samochodzik i Arka Noego. Rozdział 13. Dzień był chłodny, ale słońce, zanim schowało się po drugiej stronie Araratu, trochę nam dokuczyło. Helikopter pojawił się nieoczekiwanie. Wynurzył się z mgły okrywającej podstawę góry. Padnij, wrzasnąłem do Zosi i Jacka. Posłusznie klapnęli w pył ścieżki. Helikopter odpalił rakietę. Uderzyła gdzieś z przodu. Usłyszałem nieludzkie wrzaski i po chwili terkot karabinów. Wykrakałeś, wujku, mruknęła Zosia. Lepiej się rozejrzyj, czy nie da się jakoś prysnąć, poradziłem. Helikopter wystrzelił długą serię z karabinu maszynowego. Wokoło zagwizdały rykoszety i odłamki skalne. Zauważyliśmy, że Adman chwycił się za ramię. Zamknijcie oczy, poleciłem. Im mniej z tego zobaczycie, tym spokojniej będziecie spać przez najbliższych kilka lat. Koło Admana kucnął chłopak z miotaczem rakiet przeciwpancernych. Był w wieku Jacka, może o rok starszy. Oparł rurę na ramieniu. W helikopterze zauważyli go. Śmigłowiec zakręcił w powietrzu i dwa karabiny maszynowe plunęły ogniem. Chłopak pociągnął za spust, a chwilę później trafiony kilkunastoma pociskami runął na wznak. Skała pod nim bardzo szybko stała się czerwona. Patrzyłem na niego. Tak bardzo fascynuje nas śmierć. W tym momencie koło mnie odbił się od skały kawał blachy. Uświadomiłem sobie, że wybuch helikoptera prawie zupełnie mnie ogłuszył. Wychyliłem się i popatrzyłem w dół. Szczątki maszyny spadały, odbijając się o skały. Drugi helikopter wolał zachować bezpieczny dystans. Zagrzechotały kule odbijające się od kamieni. Zrobiło się jakby ciemniej. Niebo zasnuwały chmury wyłaniające się zza masywu. W kilka chwil później niespodziewanie lunął deszcz. Śmigłowiec odpalił kolejną rakietę, która wybuchła wbita w skałę nieco dalej od nas. Kamienie posypały się na straż przednią karawany. Deszcz stawał się coraz bardziej rzęsisty. Pochyliłem się nad Zosią i Jackiem. Czas na nas, powiedziałem cicho. W drogę. Popatrzyli na mnie zdziwieni. Poderwałem ich bez większych ceregieli i pociągnąłem za sobą. Po chwili skryliśmy się za załomem skały. Huk i wstrząs świadczyły, że Turcy ze śmigłowca odpalili kolejny pocisk. W kilka minut później odgłosy strzelaniny ucichły. Tędy, wskazałem żleb biegnący do góry. Ruszyliśmy nim. Deszcz wzmagał się coraz bardziej. Chyba tym razem się uda, jęknęła Zosia. Lepiej, żeby tak było, bo Adman zupełnie się wścieknie. Niebawem żleb przemienił się w wąską szczelinę biegnącą do góry. Poruszanie się było coraz trudniejsze. Szliśmy zapierając się rękoma i nogami o ściany.
Na szczęście kawałek wyżej szczelina się skończyła i znaleźliśmy się na niewielkiej łączce porośniętej czymś w rodzaju mchu. Zauważyłem, że Jacek dźwiga przewieszony przez ramię automat. Skąd to masz? Zdziwiłem się. Popatrzył wesoło, zadziornie. Leżał na ziemi. Pomyślałem, że niepotrzebnie się marnuje. Zabezpiecz go chociaż, jeszcze zrobisz sobie albo i nam jakąś krzywdę, westchnąłem. Jak to zrobić? Zabezpieczyłem za niego i po chwili ruszyliśmy dalej. Deszcz wzmagał się, parokrotnie słyszeliśmy nad naszymi głowami helikoptery. Może wystrzelę? Usłyszą i zabiorą nas, zaproponował Jacek. Pomysł sam w sobie nie głupi. Oglądałem ewakuację Saigonu na filmie, pochwalił się. Ale ma pewne wady. Wprawdzie tylko dwie, ale dyskwalifikujące. Po pierwsze, oni wypatrują śladów życia w postaci kurdyjskich bojowników, a więc jak wystrzelisz, zaczną walić w to miejsce z karabinów, a może i rakietą przyładują. Mogą też odpalić gaz bojowy i oślepniemy. Gaz bojowy? Przecież konwencje międzynarodowe zabraniają. Zabraniają torturowania, a tymczasem w więzieniach brytyjskich torturuje się członków irlandzkiej armii republikańskiej i jakoś na nikim to nie robi wrażenia. Nakazują poszanowanie mniejszości narodowych, a gdy Turcy wysyłają 500 000 Kurdów do Anatolii, grabiąc ich po drodze z całego mienia, nikt słowa nie piśnie. Że nie wspomnę o Bośni. A druga wada? Jeżeli wpadniemy im w ręce, grozi nam zapuszkowanie w tureckim więzieniu i to z kilku paragrafów, nielegalne wkroczenie na teren zakazany dla turystów, plądrowanie klasztoru, zabójstwo tych czterech Turków. Dźwigasz na ramieniu karabin. Mogą więc dopasować w balistyce kilka kół i dopisać ci na konto tych, którzy z niego polegli, albo oskarżyć o chęć zapisania się do partii pracujących Kurdystanu. A to już próba zbrojnego oderwania części Turcji. Co robi Polak w kurdyjskich szeregach? Oczywiście udziela pomocy logistycznej albo jest instruktorem wojskowym. To akurat zarzuty, które mogliby wysnuć pod moim adresem: szpiegostwo, dywersja. Ewentualnie mogą porwać dla okupu. Turecka armia? Dlaczego by nie? Skoro nie wypłacają im żołdu. Tureckie więzienia, mimo że kraj ten jest członkiem NATO, odbiegają standardem od naszych i to bardzo na niekorzyść. Zresztą może wymigalibyśmy się grzywną. W takiej wysokości, że lepiej już byłoby zostać u Admana. Tego chyba postrzelili. To niewielkie pocieszenie. Jego podwładni, jeśli zabraknie jego twardej ręki, mogą na nas zapolować z dziką zaciekłością, a potem więzić w znacznie gorszych warunkach. Pozostaje nadzieja, że wymkniemy się. Szkoda, że pokazał mi tylko nieduży kawałek mapy. Ale jeśli jest ranny albo nie żyje, Z dołu dobiegły nas odgłosy dwóch silnych eksplozji. To chyba działa, zauważyłem. Skąd? Zdziwiła się Zosia. Z dołu. Z szosy. To około 7 kilometrów. Jeśli z helikopterów przekazali im dokładne namiary. Zresztą to nieważne. W górę. Nieco powyżej żleb został zakorkowany wielkim głazem. Musieliśmy zejść 50 metrów w dół i poszukać innej drogi. Każdy z nas ma coś na pamiątkę, powiedział Jacek, gdy oddychając ciężko zaliczaliśmy kolejny postój. Ja znalazłem monetę, Zosia muszlę, a wujek zegarek. Ja go kupiłem, sprostowałem. Ale to niezłe pamiątki. Mam nadzieję, że nie będą robili kłopotów na cle. Deszcz nie ustawał. Dość nieoczekiwanie wyszliśmy na tygardziel. Zapadał już zmierzch, ale spostrzegłem za szczeliną porzucony stolik. Jesteśmy po drugiej stronie, powiedziałem uroczyście. Jeśli nasze obliczenia są prawidłowe, to posuwamy się tropem hrabiego. Wyjąłem z kieszeni mocno już sfatygowany maszynopis. Nocleg wypadł nam w niewielkiej jaskini, której czarny otwór wychodził na niedużą kotlinkę. Guś sarkał, że posunęliśmy się bardzo mało i powinniśmy obozować na przełęczy, ale szczerze mówiąc nie miałem już siły. W dodatku padał deszcz, odczytałem z namaszczeniem. Tam, Jacek wskazał ręką niedużą ciemną plamę w skale, kawałek ponad dolinką. Wspięliśmy się po stromej i mokrej ścieżce i niebawem znaleźliśmy się u wylotu jaskini. Poświeciłem latarką. Jaskinia była wąska i niska, ale dalej rozszerzała się. Wczołgaliśmy się. Grota tworzyła nieduży pokoik o wymiarach 3 na 3 metry. Pośrodku piętrzył się wysoki stos przepalonych kawałków drewna. Może uda się rozpalić ognisko? Zagadnęła Zosia, która przemokła do cna i szczękała zębami. Spróbujemy. Wyjąłem zapalniczkę i podłożyłem pod stos węgielków kilka kartek z już przeczytanej części maszynopisu pamiętnika. Wydmuchałem popiół. Podpaliłem papier. Kawałki węgla niebawem zaczęły się żarzyć. No to mamy grilla, zażartował Jacek. Tylko nie widzę kiełbasek i piwa. Rozsupłałem plet i wytrząsnąłem zawartość. Poszli w moje ślady. Mamy żywności prawie na tydzień, pod warunkiem bardzo oszczędnego odżywiania się, zauważyłem zadowolony. Do tego czasu zejdziemy po drugiej stronie góry. Tamte stoki są znacznie łagodniejsze. Przepadną zapasy i sprzęt ukryty w Dolinie Świętego Jakuba, zauważył markotnie Jacek. Życie ważniejsze. A z waszych zapasów może skorzystam następnym razem. No nie. Krzyknęła rozzłoszczona Zosia. Ciebie tu nie ma, powiedziałem.
Pojechałaś do Francji. Jak będziecie grzeczni, to was nie sypnę przed wujkiem i rodzicami. Umilkła. Ubrania wolno wysychały w cieple. Niebawem zawinięci w koce zapadliśmy w sen. Obudziłem się o świcie. Wyjrzałem z jaskini. Deszcz przestał padać, a silne wiatry przesuszyły nieco teren. Wyczołgałem się z naszego schronienia i zszedłem do kotlinki. Zajrzałem do gardzieli. W dole coś się paliło. Czuć było wyraźnie woń drewna i tworzyw sztucznych. Wojsko niszczyło siedzibę Admana. Przeszedłem w drugą stronę, gdzie ze zbocza góry sterczał potężny występ skalny. Wspiąłem się na niej i wyjrzałem ostrożnie. Kilometr niżej wisiał jak wielka ważka helikopter. Nie widziałem ścieżki, na której poprzedniego dnia nastąpił pogrom, zasłaniało ją zbocze. Wycofałem się do jaskini. Wstawajcie, potrząsnąłem Zosią i Jackiem. Czeka nas ciężka droga, a jak najwięcej musimy przebyć przed zapadnięciem zmroku. Zosia zapaliła latarkę i wyjęła z kieszeni lusterko. Zajączek odbity od płytki oświetlił ciemny kąt jaskini. Spostrzegłem napisy na skale. Zabrałem jej latarkę i oświetliłem dokładnie tę ścianę. Wyryto na niej kilkanaście napisów. Przeważnie imion i nazwisk. Mitrofanow 1904, odczytał Jacek. Nodarocz i Aszkwili 1921, przeczytałem sąsiedni wyryty gruzińskim alfabetem. Oczy Aszkwili? Zdziwiła się Zosia. Parsknęliśmy śmiechem. Biskup Dmytro Aleksiejew z Moskwy 1882, przeczytał Jacek. Josif Paczenko z Wojsławic 1840, przeczytałem i urwałem niespodziewanie. A to kto? Zdziwił się Jacek. Nie słyszałem o takim. Ja też nie. Ale obok jest napis, Alojzy HR. Poletyło i herb Trzywdar, zauważyła Zosia. Wyciągnąłem z kieszeni wymięty do niemożliwości maszynopis dzienników hrabiego. Przejrzałem go. Nic tu nie ma na temat żadnego Paczenki, zauważyłem. Dziwne to. To nie jest 1840, tylko 1940, zauważył nieoczekiwanie Jacek. Orzesz, zakląłem. Chyba wiem. Tak czy siak trzeba się stąd wydostać. Ścianę zdobiło jeszcze kilka napisów wykonanych ormiańskim alfabetem. Nie mogliśmy ich odczytać, bo nikt z nas nie znał ormiańskiego. Czyli jesteśmy na dobrej drodze, ucieszyła się Zosia. Tu nocowali wszyscy ludzie, którzy szli do Arki. Albo do przełęczy. I nigdzie nie jest zapisane, że doszli na miejsce. Oświetliłem ścianę nad napisami. Wyryto na niej rysunek statku. Do Arki, powiedział Jacek. Nie upierałem się.
Ruszamy na przełęcz, powiedziałem. Będę szedł jakieś 10 metrów przed wami. W razie czego puszczę serię z karabinu. Wtedy zwiewajcie. Ale to mój karabin, zaprotestował płaczliwie. Nie jest twój. Ukradłeś go. Wybacz, po prostu jestem trochę zmęczony, a przez to złośliwy. I tak będziemy go musieli porzucić po tamtej stronie gór. W Warszawie zabiorę cię na strzelnicę, to sobie postrzelasz do tekturowych sylwetek. Wyruszyliśmy niebawem. Droga była bardzo uciążliwa, miejscami musieliśmy się wspinać żlebami wypełnionymi skalnym rumoszem i błotem. Było bardzo zimno. Wreszcie dobrze po południu stanęliśmy na rozległym plateau pokrytym śniegiem. Wiał silny wiatr, ale było całkiem ciepło. Przełęcz, oświadczyłem uroczyście. Jeśli dobrze pójdzie, jutro będziemy po drugiej stronie gór. Tego dnia rano popasaliśmy na przełęczy koło słupka triangulacyjnego, odczytał Jacek z kartki maszynopisu. Leżał śnieg. Guś po posiłku powiedział, że musimy skierować się na północny zachód. Tam na północnym stoku Wielkiego Araratu znajduje się arka. Guś nie jest całkiem szczery, ale tylko on zna drogę. Sądzę, że więcej nie będzie wiązał mi oczu. Przecież nie zejdziemy w dół, skoro jesteśmy tak blisko, zaprotestowała Zosia. Możemy odnaleźć arkę w kilkanaście godzin. Parsknąłem śmiechem. Dziecko, co ty pleciesz? W kilkanaście godzin. Popatrz, podałem jej lornetkę. Skały, granie, żleby i lodowce. Jaką długość może mieć arka? 100 metrów? Można ją tu schować i przysypać śniegiem. Puknęła ze złością. Jacek popatrzył na mnie dziwnie, a potem wyciągnął z kieszeni kilka kartek w kratkę. Teraz ja coś wujkowi przeczytam, powiedział z drwiącym uśmieszkiem. W początkach 1917 roku dwa oddziały rosyjskie liczące 150 żołnierzy. Daruj sobie, poprosiłem. Wiem o tym. W 1916 roku lotnik z rosyjskiego pułku myśliwców oznaczonego jako 3D podczas lotu rozpoznawczego dostrzegł arkę na lodowcach Araratu. Wysłano ekspedycję naukową. Na jej czele stanął Borys Wasylewicz Rijański. Ekspedycja wykonała wiele zdjęć, które zostały wysłane do Rosji. Nie trafiły nigdy do rąk cara, przechwycili je bolszewicy i zniszczyli lub utajnili. Potem przez dziesięciolecia wyłapywali uczestników wyprawy, by ich mordować. Skąd to wiesz, wujku? Zdziwiła się Zosia. Czytało się to i owo. Nie myślcie, że ja tu przyjechałem tak zupełnie w ciemno. Rosjanie ruszyli z przełęczy na północny zachód, wtrącił Jacek. Ruszyli. Znaleźli. Tylko na jakiej wysokości? W którym miejscu? To tak jak z Atlantydą.
Na zachodzie istnieje towarzystwo złożone z ludzi, którzy w poprzednich wcieleniach żyli na tej mitycznej wyspie. Spotykają się, wydają gazetkę, rozmawiają, rekonstruują religię przodków. Oczywiście znają dokładną lokalizację wyspy, ale nie chcą jej ujawnić. To jest ten problem. Ja mam w piwnicy latający talerz, który rozbił się podczas lądowania koło Warszawy. Ale nie powiem wam, gdzie mieszkam. Takie odkrycie, żeby było wiarygodne, musi być powtarzalne. To znaczy, że każdy, kto zechce, może według wskazówek dotrzeć na miejsce? Tak. Swego czasu dwaj fizycy przeprowadzili zimną fuzję jądrową. Bardzo prosto. Dwa druty z platyny, roztwór ciężkiej wody, prąd o odpowiednim napięciu. I co z tego wynikło? Eksperyment usiłowało powtórzyć kilkanaście laboratoriów. Nie udało się nigdzie. Dobrze im tak, mruknęła mściwie Zosia. Dlaczego? Opanowanie zimnej fuzji jądrowej dostarczyłoby nam niewyczerpalnych ilości energii. Niespodziewanie zamilkłem. Wpatrywałem się w Zosię zdumiony. Coś nie tak? Zagadnęła. Na czym siedzisz? Zapytałem. Chyba na kamieniu. Wstań. Wyklęty powstań ludu ziemi, zanucił Jacek. Zosia wstała posłusznie. Siedziała na brzegu kamiennego koła. Spod warstwy żwiru wystawał tylko kawałek jego obwodu. To chyba jest obrobione ludzką ręką, zauważył Jacek. Nie mylisz się, powiedziałem. Trzeba to odkopać. Pracując rękami i kawałkami łupku rozgarnialiśmy mazistą glinę i drobny jak kasza rumosz skalny. Po pół godzinie roboty odsłoniliśmy spory kawałek. Ma 4 metry średnicy, mruknąłem, i ponad metr grubości. Podszedłem do zabytku i pochyliłem się na środkiem. Ział tu idealnie okrągły otwór prowadzący w dół. Widziałam takie, jak szukaliśmy bursztynowej komnaty w Górowie Iławeckim, powiedziała Zosia. Leżały na trawniku przed sklepem. Bardzo dekoracyjnie to wyglądało. To były kamienie żarnowe, wyjaśniłem. To ten jest chyba od bardzo dużego młyna, zauważył Jacek. Skąd tak duży młyn tak wysoko? Zastanów się, gdzie tu w okolicy rośnie zboże, poradziłem mu. Wyjąłem z kieszeni kartkę papieru i ołówek. Przeprowadziłem szybkie obliczenia. Minimalna objętość 12,5 metra sześciennego. Czy któreś z was zna może gęstość granitu? Nie znali. Przyjmijmy, że granit jest równy gęstości wodzie. Ile w takim razie ważyłby ten drobiazg? Zapytałem Jacka. 12 metrów sześciennych? To będzie 12 ton. 12 tysięcy kilogramów. Wyobraź sobie, że chcesz tym mleć zboże. Zamilkł. Może nie zboże, ale na przykład rudę żelaza albo... Nie, zaprotestowała Zosia.
Tamte koła miały okrągłą dziurę, ale obok takie podkucia, żeby się trzymały te mechanizmy, które tym kręciły. Słusznie, kiwnąłem głową. A tu takich zaczepów nie ma. Może są z drugiej strony? Zasugerował Jacek. Nie. To nie jest koło żarnowe. Za duże. Największe, jakie widziałem przed kaplicą w pobliżu kościoła świętej Katarzyny na warszawskim Służewcu, miało 1,5 metra średnicy i tylko około 20 centymetrów grubości. Więc co to może być? Zapytała Zosia. Myślę, że to kotwica. Kotwica? Wykrzyknęli oboje zdumieni. Tak. Swego czasu u wybrzeży Kalifornii wyciągnięto z morza kilka okrągłych kamieni z wywierconą dziurą. Sądzono, że jest to ślad bardzo starej penetracji chińskiej na wybrzeżach Ameryki Północnej. Później okazało się, że faktycznie są to kotwice chińskie, ale zgubili je chińscy rybacy, którzy przybyli na te łowiska dopiero w latach 80. ubiegłego wieku. Kotwica tej wielkości? Zdziwiła się Zosia. I ważąca pewnie około 12 ton, uzupełniłem. Zamilkli. A arka? Zapytał Jacek. Niewykluczone, ale mam pewne wątpliwości. Nie znam wyporności arki, ale ta kotwica wydaje się mimo wszystko nieco za duża i za ciężka. Wyobraźcie sobie, w jaki sposób mogliby wciągnąć ją na pokład. Zamilkli. Poza tym jest jeszcze coś. Otwór pośrodku jest świeży, zresztą cała kotwica jest świeża. Wyobraźcie sobie, że płyniecie, lina wygładza brzegi otworu. Kotwica szorując o zatopiony ląd wygładza się o kamienie. Zosia pogładziła otwór. To faktycznie jest ostre, powiedziała. Nie przetarłoby liny? Przetarłoby, potwierdziłem. Przetarło linę i dlatego ją zgubili, ucieszył się Jacek. Tak. Na Araracie? Gdyby leżała nad Eufratem, skąd prawdopodobnie wyruszył Noe, wszystko by się zgadzało. Tu niestety. Wzruszyłem ramionami. Dlaczego wykonano ją z granitu, a nie z lżejszego kamienia, skoro była zbyt ciężka? Zapytała Zosia. Pytanie to jest bardzo istotne, uśmiechnąłem się. Zacznijmy od drugiej jego części. Jeśli kotwica była zbyt ciężka, to zamiast szukać lżejszego kamienia, wystarczyło nieco zmniejszyć jej średnicę. A dlaczego z granitu? Po prostu dlatego, że pełno go tu w pobliżu, wskazałem dłonią granie okalające przełęcz. Falsyfikat? Zdumiał się Jacek. Myślę, że nie, ale to nie musi być kotwica. No cóż. Pora na nas. Pora, mruknął Jacek i twardym krokiem ruszył za mną w kierunku północnych stoków Wielkiego Araratu. Zosia po chwili wahania dołączyła do nas.